Drogowskazy Znad Wilii. Poznaj, zobacz.
Początek wielokulturowego Wilna ma bardzo konkretną datę. dwudziestego piątego maja tysiąc trzysta dwudziestego trzeciego roku wielki książę litewski Giedymin wysłał pierwszy list adresowany do niemieckich miast, w którym zachęcał kupców i rzemieślników z zachodu do osiedlania się w Wilnie, aby w ten sposób przyczynili się do rozwoju litewskiej stolicy. Właśnie w tym liście, pisanym zresztą po łacinie, po raz pierwszy wspomniana jest nazwa naszego miasta. Dlatego rok tysiąc trzysta dwudziesty trzeci jest uważany za rok założenia Wilna, chociaż wykopaliska archeologiczne świadczą o tym, że miasto istniało jeszcze za króla litewskiego Mendoga. W ciągu ostatnich kilkunastu lat z Litwy za chlebem wyemigrowało kilkaset tysięcy osób. Zazwyczaj emigrację wybierali ludzie młodzi, którzy podobnie jak ich rówieśnicy z innych krajów byłego bloku wschodniego narzekali na brak pracy i perspektyw. Tym niemniej Wilno nadal przyciąga ludzi z zachodu. Pół Polaka, pół Wenezuelczyka, wychowanego w Paryżu Jerego Meyera, do Wilna sprowadziła miłość.
Trafiłem do, do Wilna ze względu na, ze względu pierwotnie też na dziewczynę. E, I miałem na tyle szczęście, no wówczas okazało się, myślałem, że szczęście, że trafiłem na dobrą pracę, że ten, e, na dobrą pracę tam w firmie francuskiej i tak dalej. No w międzyczasie zmieniłem dwa razy, dwa razy miejsce pracy, a jakby powiedzieć, co mi się podoba w Wilnie, no właśnie to jest, że no takie ładne macie stare miasto. E, mogę powiedzieć właściwie mamy, bo ja już jestem jakby tu, tu stałym bywalcem. Co mi się podoba, że też, że, no to, że tu jest jednak wielokulturowe społeczeństwo właśnie, czy to Wilno, czy to Wileńszczyzna, że różne języki to tutaj słychać i to niekoniecznie od turystów. No i położenie Wilna też mi się bardzo podoba właśnie, że tak nad rzeką, że ten. A co mi się bardzo nie podoba w Wilnie, <laughs> to klimat. Że, tak, że taka duża wilgoć, że tak dużo wiatru, powiedzmy. No i pomyśl, myślę, że można by było trochę też bardziej dbać o te osiedla z okresu komunizmu.
Polski pisarz i dziennikarz Piotr Kępiński trafił do Wilna także na skutek zawirowań rodzinnych.
Miasto znajome tak naprawdę, bo po raz pierwszy przyjechałem w roku osiemdziesiątym dziewiątym. Inne dekoracje, inne miasto, inna sytuacja. Potem wyjeżdżałem wielokrotnie, aż w końcu losy rzuciły mnie na cztery lata i rzeczywiście inaczej się miasto odbiera. Znaczy przede wszystkim odbiera się je bardziej litewsko, a nie tylko i wyłącznie poprzez polskie mity, tak jak odbierają to je, je zwłaszcza polscy turyści, co może Litwinów czasami Nawet i słusznie denerwować. Natomiast faktycznie poznałem Wilno bardziej litewskie. Poznałem Wilno nie stereotypowo polskie. Poznałem Wilno nieromantyczne. Poznałem Wilno, które jest Wilnem może bardziej nowoczesnym, współczesnym, modernistycznym. Poznałem miasto, które nie jest tylko i wyłącznie umiejscowione w starych dekoracjach, ale również w nowych. A zwłaszcza, co mnie najbardziej interesuje, lepiej poznałem literaturę litewską, współczesną właśnie. I to jest największa wartość.
Student z Wrocławia Bartek Borys przyjechał na Litwę na praktyki i postanowił zostać na dłużej.
No jak trafiłem do Wilna? No cała ta przygoda zaczęła się jakieś prawie dwa lata temu przez portal Couchsurfing. No o Wilnie dużo czytałem jako historyk. Miałem w Wilnie taki obraz, w głowie taki obraz zawsze polskiego Wilna. Kojarzył mi się z Piłsudskim, z Mickiewiczem i, i, i tak dalej, ale, ale jako że no Wilno już od kilkudziesięciu lat nie jest polskie, postanowiłem przyjechać i się przekonać, jak to wygląda naprawdę. I postanowiłem unikać takich śladów polskich wycieczek od Ostrej Bramy do cmentarza na Rossie. No i Wilno jako miasto mi się spodobało, więc pomyślałem, że mógłbym się tu przeprowadzić na jakiś czas, zrobić praktykę studencką. I później znalazłem pracę, zostałem trochę dłużej i mieszkam tu już prawie od roku. Co mi się w Wilnie podoba? Na pewno Wilno się różni bardzo od Wrocławia, w którym mieszkałem. I podoba mi się właśnie ta różnica, bo Wrocław w przeciwieństwie do Wilna jest inny. Nie, nie chodzi tylko o architekturę, ale co w Wilnie jest bardzo ciekawe, to wielokulturowość tego miasta. To, że w autobusie, w trolejbusie czy na ulicy można usłyszeć tak naprawdę kilka języków. Język polski, litewski, rosyjski i też angielski. I to, że to jest całkowicie normalne, bo we Wrocławiu tak naprawdę wszystko, co słyszysz poza językiem polskim i angielskim, już jest, już jest czymś dziwnym. I też mi się podoba ta różnica architektoniczna w samym mieście, to, że chociażby tam w okolicach Targu Kalwaryjskiego można przejść koło takich starych drewnianych domów, obok których mamy wieżowce, a jeszcze zaraz mamy Wilię, za którą jest Stare Miasto. I, i ten taki kontrast jest czymś naprawdę ciekawym, wydaje mi się, że to jest dobrze.
Dłuższy pobyt na Litwie w pewnym sensie pozwala zrozumieć i odnaleźć Wilno na nowo, bez historycznej kalki. Uświadamia, że to miasto tak ważne dla Polski i Polaków jest tak samo ważne dla Litwinów.
To, co dla mnie było najciekawsze, to właśnie bardziej może i to, co zaskakujące, to może obrzeża Wilna. Te, które zaczynają się modernizować, zmieniać, powstaje nowa architektura, która bardzo ładnie w przypadku Wilna współgra z architekturą dziewiętnastowieczną na przykład i wcześniejszą. To jest bardzo dobrze wykombinowane, bardzo dobrze skomponowane. Ja mieszkałem na Literatu, czyli mieszkam jeszcze, czyli w samym centrum, więc wychodząc z domu, widziałem to wszystko, to co, to czego spodziewałem, to, to, to czego spodziewałem się zobaczyć, więc tutaj żadnego wielkiego zaskoczenia nie było. Natomiast to, co było fajne i to, co jest fajne, faktycznie to są ludzie, z którymi się można spotkać. W średnim wieku młodzi, którzy może już trochę nie za bardzo są zakorzenieni w historii, a, a szukają może czegoś innego, może myślą bardziej o przyszłości, nie, nie żyją tylko i wyłącznie stereotypami. To, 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 była te, to jest też wartość, która łączy się też z wartością taką materialną otoczenia.
Szok kulturowy, nie wiem, czy to tak można nazwać, ale na pewno to był szok w takim sensie, że byłem przyzwyczajony, że jest pełno ludzi wokół mnie, no, że gęstość zaludnienia jednak znacznie wyższa. No teraz jest znacznie niższa, ale akurat to mi absolutnie nie przeszkadza, wręcz przeciwnie, to mi się tutaj podoba, że tak spokojnie można żyć, że, że tak życie tak troszeczkę bardziej powoli się toczy. Jeżeli chodzi o mm, szok, no może, może rzeczywiście masz rację, jak to określasz szokiem kulturowym, że no, zachowanie ludzi jest troszeczkę inne. Powiedzmy, e, we Francji na przykład ludzie mają tendencję do, do, do wiesz, dużo rozmawiać, dużo opowiadać się o, o swoich rzeczach intymnych i tak dalej. No na Litwie to tutaj, wiesz, to długo się poznaje ludzi, dużo, długo jakby ten, jakby przekonuje się ludzi do siebie i tak dalej. E, co jeszcze mogę powiedzieć na ten, na ten temat? E, no, co mi się podoba tutaj właśnie ten, nie tylko w Wilnie zresztą, tylko ogólnie na Litwie, że ludzie mają taką jakąś wrodzoną skromność, czego we Francji nie mamy za bardzo.
Co mi się bardzo nie podoba, to brak nocnej komunikacji miejskiej i to, że trzeba dzwonić po taksówkę zawsze wracając z imprezy po godzinie dwudziestej trzeciej. A co mi się jeszcze podoba? No, tak naprawdę podoba mi się mieszkanie za granicą, bo, bo wiąże się to z jakimiś wyzwaniami, chociażby początkowo miałem duże problemy ze zrozumieniem, co dzieje się dookoła, bez znajomości języka litewskiego i, i mój pierwszy kontakt z litewskim lekarzem odbywał się przez Google Translatora, więc pomyślałem, że, że dobrze byłoby się nauczyć języka, więc samo to sobie było wyzwanie, bo język litewski w Polsce jest bardzo egzotyczny i tak naprawdę nie ma powodu, żeby się go uczyć na, nad Wisłą, więc, więc potraktowałem to jako jakieś wyzwanie i przygodę, którą kontynuuję, można powiedzieć.
Wilno zawsze było inspiracją dla polskiej literatury. Z Wilna pochodzi dwóch polskich wieszczów romantyzmu, Adam Mickiewicz i Juliusz Słowacki. Z Wilnem był związany Władysław Srokomla, tu urodziła się poetka Kazimiera Iłłakowiczówna, tu pierwsze kroki stawiał Czesław Miłosz. Pod Wilnem urodził się pisarz i reżyser polski Tadeusz Konwicki, który w swych powieściach często powracał do krainy lat młodzieńczych. Wilno nadal inspiruje polskich twórców.
Już napisałem, już napisałem. Dobre pytanie, tak. Znaczy no, na, nawet dwie. Jed, jedna ukaże się w, w Polsce w przyszłym roku. To jest książka takich eseistycznych rozmów z Herkusem Kunciusem, moim przyjacielem.
z którym spotykamy się właśnie w tych dekoracjach, bo rozmawiamy w restauracji Gabi od, od dłuższego czasu. A druga to jest powieść, która, która też pewnie w przyszłym roku w Polsce się ukaże. Naturalnie tak, oczywiście. I Wilno jest bardzo inspirujące. Ja zachęcam do przyjeżdżania i do czerpania tej inspiracji.
Dłuższy pobyt, czy raczej pobyt pozawycieczkowy, pozwala poznać miasto od podszewki, zwiedzić miejsca, które nie są oznaczone w przewodnikach turystycznych.
Mam ulubione miejsca jak najbardziej. E, powiedzmy tak, Zwierzyniec bardzo lubię i szczególnie jak się, wiesz, to ta część Zwierzyńca, gdzie się wchodzi do parku Wingis, e, to, to bardzo tam lubię chodzić, wiesz. E, Pilates Miszkas też, e, tam za Karolinkami. E, no, chodzić tam przy rzece, ale to już przeważnie latem albo wiosną, bo tak na przykład zimą to jeszcze nie, nie próbowałem. W lesie chodziłem ku, zdzi- ku zdziwieniu moich e, znajomych tutejszych. E, chodziłem jak było minus dwadzieścia, minus dwadzieścia dwa stopnie, a mi na przykład absolutnie nie przeszkadza. Ja bardzo lubię chodzić, <laughs> jak jest śnieg. E, jakie jeszcze ulubione miejsca? Ogólnie na przykład Stare Miasto. Ja bardzo lubię tutaj przychodzić e, albo przyjeżdżać, no przeważnie przychodzić. No i e, e, ten jest Belmont, który mi się bardzo podoba. Jeszcze nie byłem tam zimą, ale latem na przykład bardzo fajnie tam się, <laughs> tam się człowiek bawi, tam ten można siedzieć spokojnie ze znajomymi, ten porozmawiać.
Na początku podobały mi się miejsca takie jak Zarzecze, bo zanim tu przyjechałem, to czytałem, że to jest jakieś takie bardzo <laughs> alternatywne miejsce i, i, i tak dalej, ale teraz chyba podoba mi się po prostu ogólnie Stare Miasto. Jest parę lokali, do, do których lubię chodzić ze znajomymi, nie wiem, czy Bix Baras, czy Artistaj. Na przykład podoba mi się też cmentarz na Rossie i sama jego okolica. Chociaż tak naprawdę podoba mi się to, że w Wilnie można pojechać do wielu miejsc, nie mając tak naprawdę powodu. Kilka razy mi się zdarzyło chodzić, czy nawet doprowadzać ludzi po Nowej Wilejce, do której tak naprawdę nie ma sensu jechać, ale jak już się tam pojedzie, to się okazuje, że, że jest bardzo fajny klimat i takich miejsc w Wilnie jest, jest więcej. A mieszkam na Jeruzale, więc w okolicy są bardzo fajne zielone jeziora, czy jest Park Verkių. I, i, i takich miejsc jest naprawdę dużo. A, a czy mam jakieś jedno ulubione? Chyba nie. Samo mieszkanie w Wilnie i, i tak naprawdę odkrywanie nowych miejsc jest, jest czymś fajnym.
Warto jechać do Wilna przede wszystkim po to, żeby zobaczyć nie tylko architekturę, spotkać nie tylko ludzi, ale zrozumieć przeszłość, która akurat w Wilnie bardzo dobrze spotyka się z teraźniejszością. Warto również jechać po to, żeby zobaczyć problemy, które być może na razie dzielą ludzi, a nie powinny. Tak? To są problemy takie in statu nascendi do, do rozwiązania jakby, takie, które rodzą się, które ciągle ewoluują i to jest bardzo ciekawy temat wbrew pozorom. To znaczy to nie jest temat, oczywiście ja mówię z pozycji człowieka z zewnątrz, tak? Ja wiem doskonale, że ludzie, którzy są w tym problemie jakby uwiązani i może inaczej na to patrzą, ale dla mnie to jest bardzo interesujące, jak ten problem się rozwiązuje, jest w stanie rozwiązywania, w stanie dogadywania się. Tak? To jest bardzo ciekawy region pod tym względem właśnie.
Czy to z Francji, czy to z Polski, czy to z Wenezueli, poleciłbym jak najbardziej. Tym bardziej, że są, są zabytki, jest dużo takich e, miejsc, które, no ja nie jestem historykiem, żeby była jasność, ale jest dużo takich miejsc, które, które pokazują obecność różnych państw tutaj akurat w tym mieście. Dla mnie właśnie jest niesamowite to, że jesteś, jestem w mieście, które w ciągu jednego, o ile się nie mylę, nie? E, popraw mnie, jeśli, <laughs> jeśli, jeśli się pomylę, w ciągu jednego wieku zmieniło się, zmieniło się państwo chyba z pięć razy, nie? No, także język urzędowy też się <laughs> zmienił pięć razy.